Pamiętajmy, aby przed ruszeniem dokładnie obejrzeć cały samochód. Warto zwrócić uwagę na każde zarysowania, wgniecenia i inne uszkodzenia, które mogą się pojawić na aucie. Tutaj wszystko jest w porządku, natomiast widzimy uszkodzony kołpak. Pamiętajmy, aby zrobić mu dokładne zdjęcie i mieć udokumentowane wszystko. Teraz, po uruchomieniu aplikacji, możemy wsiąść do samochodu i zapiąć pasy. Uruchamiamy samochód. Zaczynamy od wciśnięcia hamulca. Następnie przyciskamy przycisk Start-Stop. Na ekranie widzimy, że samochód się włączył. I teraz możemy wybrać dowolny tryb jazdy. Literka P oznacza parkowanie, literka R wsteczny i literka D jedziemy do przodu. Opuszczamy hamulec ręczny i jesteśmy gotowi do jazdy.